Ja nie mogę, ale misklik. I jakiś error. Okej, to zobaczmy, ile daje ten, ten legendarny. Razy sto! Wow, ile teraz dostajemy? Okej, mamy trzydzieści pięć bilionów. Okej. I zobaczmy, ile się ulepszy. Tu są. Razy sześć aż mamy. Spooky shard. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Okay. Max. Potrzebujemy jeszcze, chyba jeszcze jednej. Ja, ile dostajemy? Co jest? Okej, jest max. Jakby tam się przypatrzyć, to on daje razy dwadzieścia dwa miliony pumpkinów. Co jest? To jest jak ten dwa zwykłe ten, te e, Spooky Shards. Ja. Tu jeszcze zero, jeden i zero, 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 zero. Teraz spróbujmy zdobyć zwierzaki z tego jajka. Ciekawe, ile czytają w ogóle ten legendarny i te inne. Co? Zobaczmy w ogóle, no, dosłownie. No, okej. Okay. W ogóle to jest nowa rzecz. Dwa razy pumpkins, o ile się też nie mylę, to dwa razy monety to jest nowe. Więc, okej. Okay. A w ogóle jak wtedy był ten, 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 jak to się nazywało? Eee, Jak to się nazywało? To ten Summer, jak wtedy był update, to wtedy to było ten, ten topka gdzieś ten wtedy. No i tu nie ma, więc i wtedy były nagrody za topkę. Ciekawe, jakie to były. Okej. Okay. Zobaczmy, ile jest w ogóle potrzebne, żebyśmy byli w topce. A no ale w ogóle nie będzie pewnie, bo ten skill, ten Amogus pewnie jest bardzo dobry. To są zwierzaka mocnie. Nie? O kliknięcia. Mamy osk, potem jest potem og. W ogóle Spooky Shard jest z jednym z lepszych zwierzaków. O kurde. Co jest? To jest dawno Chromatic Scary Pumpkin. Spróbuj kliknąć trade. Co jest? Albo to też może być jakieś oszukane. Może to być z jakiegoś innego jajka. Ty, no ale jak? Co jest? A nie, bo to jest w tym scary jajku. Nie, czekaj, co? Dobra, już, ja już nie wiem. Czemu to nie może... Bo nie rozumiem. Hmm. Nie ma nic? Możemy to kupić. Okej. Okay. Zróbmy sobie blokadę. Jakieś ciekawe. Okay, możemy spróbować. Nie powiedzę, nie wiem, czy się może... E, trudno. Zasy. Nie wiem, czy mam jakiegoś z tamtego. Nie.
Okej. Już tak nie są bardzo potrzebne. Okej, potwierdź. Okej. Zobaczmy. dwieście tysięcy. Jakiś mój tam karcher. Mamy torba na pieniądze. Po, posiadaj wszystkie sześć. Aha, okej. Posiadaj przepustkę V I P, aby wyposażyć ten tytuł. Kolekcjoner tytułów. Posiadaj co najmniej trzy innych tytułów specjalnych. Programista zostań deweloperem. O, cześć, poznaj jednego z twórców gry. O, to trzeba mieć farta. W ogóle, ciekawe, czy on tu jest. Ja nie wiem, że on jest. W ogóle do, najlepszy chyba w ogóle zwierzę to jest Exclusive Robot. Kapibary dało się zdobyć. Mister Beast, Banana. O, tu jest ten Spooky Shard. Ja mam, ja mam tylko chyba trzy Robuxy. Spooky Shard, Flopę i Sassy. O, tak, tu jest top ten Lord i top one Lord. Kurczę, w ogóle byłem bli... Ja... To jest Sun Queen. I, I byłem blisko tej topki, a potem ludzie zaczęli dropić takie zwierzaki. I niestety nie, nie było mnie tam. Kurczę, szkoda, że tu nie dodadzą takiego czegoś na ten Halloween. Te, a czemu nie zmniejszyli ceny? Nie. Może coś podmieniali. Co było, co było za odgłos? Jaki lag. Okej, komfortowy. Co trzy godziny. Hmm, duże szczęście. Ale, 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 ale. Chyba już wiem, czy to był i... Nie, chyba mi się pomyliło, ale kurczę. Zobaczymy, ile będę dostać z bossa. Kłog mało. Kłog jest jeden dukog. Tak. Mega dużo musiał ich pokonać.
Hmm. Okej, ale na pewno mamy najważniejsze, czyli te ekskluzywne, te, te pięćdziesiąt bilionów pumpkinów, te, te rzeczy. Ale ja bym tego peta za pięćdziesiąt bilionów zrobił, zrobił lepszego, bo to jest pięćdziesiąt bilionów. Więc jakby taki ktoś, który nie kupi tego zwierzaka, no to chyba powinien być lepszy. No w sumie, a w sumie to też ma sens, bo ten y, Spooky Shard jest razy dziesięć milionów i to jest czterysta robuxów, więc to jest dwadzieścia pięć złotych. No a tego na przykład jakoś pewnie można zdobyć grając, ale to trudno. Ale przez to, że mamy przecież te scary treaty, spróbujmy i ten, że one chyba są zbugowane, ale nie wiem. Spróbujmy użyć na tym. Bum. Jeden N K G. Jeden Q G do diamentów. O ja. Więc razy dwa jest lepszy. A tu jest jakiś scary pumpkin w tym jajku? Bo oni dropią go. Nie, a więc to chyba w tym... Bo mi się też wydaje po prostu, że... Co jest z dyniami? Że ono właśnie, że tu dropią. I po prostu chyba oni myślą, że to jest najlepsze jajko. No, tak, to jest to. Oni myślą, że tu po prostu. No, zobacz, zobaczmy. Tak, po prostu oni pewnie tu dropią i myślą, że to jest te nowe jajko. Ono jest w sumie trochę sporo. A mi się wydaje, że jaka będzie kolejna aktualizacja, to będzie chyba po part dwa na Halloween, to potem mi się wydaje, że, że powinno być pięć milionów wizyt jajko. Okej, to nie. Ostateczny banan?
Okay, ale, ale ja w sumie bym mógł na kilku kontach zdobyć Midnight Hexarium i zrobić je golden. Ale nie, nie wiem, bo i tak to nie będzie dobre. Ale ciekawe, czy, czy dużo osób by miało w sumie. No ja nie wiem. Ale kliknę blokadę. Czemu to mi nie działa? To działa? Nie. W ogóle, w ogóle za chwilę będzie sto tywy rybi, ryb, rebirthów. Co jest? Okej, mam to zbugowane? Chyba nie. To byłoby to... Nie, dobrze. A w ogóle jesteś, e, nie, e. A jesteśmy tu? Chyba raczej nie, ale sprawdźmy. Bogy, może jesteśmy tu? Chyba nie. Ko gdzie... Mm, gdzie to jest? Yy, czekaj, co jest, coś, coś, co jest? Gdzie jest ten profile? Settings? Nie? Nie, dobra, nie wiem. Hmm. W, w ogóle ktoś, w ogóle ktoś kupił tego impostora. Bo widzę, że się zwiększyło. Ale mi się po prostu wydaje, że ci goście, którzy są tu, po prostu kupili tego impostora. A ten impostor kosztuje... No, dużo. Hmm. A ciekawe, czy tu się da zdobyć diamenty? Ciekawe, czy w ogóle tu się pojawiają diamenty? Nie.
Hmm. W ogóle jeszcze tu jest taki jeden wylimitowany zwierzak, bo Huge Summer Mutated Shark. On pewnie był najtrudniejszy do zdobycia. E, blokadę. Blokadę. Ten niebo. Nie. On chyba ostatni, którego udało mi się zdobyć, to był Huge Coconut? Nie. To był Huge Beach Dog i pewnie to był pewnie ten huge, ten, ten shard był pewnie był tak rzadki jak ten, jak te zwierzaki pewnie z Halloween lub jak ten, jak to się nazywa? Jak ten, nie wiem, Huge Taniro. Nie, nie Huge Taniro. Huge tam Goku. A co jest? Ile my w ogóle tego dostajemy? I mam sto tych rebirthów. I ile jest? Cztery. Ciekaw jestem, czy... Nie wiem, czy to mówiłem. Czy w ogóle... Czy w ogóle z tych domków pewnie, może, czy można zdobyć Halloween ten treat? Raczej się nie da, bo tylko chyba się da zdobyć za pumpkiny, bo jakby dało się z domku zdobyć, to trochę za dobre. Ale na razie by byłoby to na tyle. Może jutro lub później kiedyś, nie, nie kiedyś, może pojutrze nagram odcinek i chyba wiem, co w kolejnym odcinku zrobię. Może spróbuję, no nie wiem, wykupić połowę sklepu z y, tego. Więc bye bye!